Telefony bezprzewodowe serii FRITZ!Fon są optymalnie dostosowane do współpracy z routerami FRITZ!Box oraz wieloma innymi produktami i rozwiązaniami Fritz. Najważniejszą funkcją telefonu jest oczywiście dzwonienie. Telefony FRITZ!Fon wyróżniają się także szybką i intuicyjną obsługą, dużymi kontrastowymi wyświetlaczami i, co ważne, doskonałą jakością dźwięku. Jednak FRITZ!Fon potrafi o wiele więcej. W mgnieniu oka wybiera poszczególne kontakty z książki telefonicznej routera FRITZ!Box, która może być także synchronizowana z Twoim smartfonem lub usługami internetowymi takimi jak Google Contacts. Funkcja Vanity umożliwia łatwe wybieranie kontaktów za pomocą skrótów klawiaturowych FRITZ!Fon. Przejrzysty spis połączeń zapewnia łatwe sprawdzenie wszystkich wykonanych, odebranych lub nieodebranych połączeń. Jeśli w routerze FRITZ!Box włączona została jedna lub kilka automatycznych sekretarek, miganie przycisku informuje o otrzymaniu i nagraniu nowych wiadomości. W sekcji Smart Home można zobaczyć aktualne zużycie energii wszystkich urządzeń podłączonych do inteligentnych gniazdek A V M, którymi można dowolnie sterować, włączając je i wyłączając za pomocą przycisku na telefonie FRITZ!Fon. W nocy można używać telefonu FRITZ!Fon także do wyłączania sieci W LAN. Dzięki funkcji elektronicznej niani, Babyphone, telefon zadzwoni, gdy usłyszy małego szkraba. A dzięki funkcji budzenia FRITZ!Fon posłuży również za budzik. Dzięki wbudowanym głośnikom FRITZ!Fon można także odtwarzać muzykę, zarówno jako strumień mediów serwera mediów routera FRITZ!Box, jako podcast lub na żywo z sieci przez radio internetowe. Za pomocą FRITZ!Fon można również sterować odtwarzanie muzyki na innych urządzeniach podłączonych do sieci domowej, na przykład bezprzewodowych głośnikach. Konfiguracja FRITZ!Fon do współpracy z FRITZ!Box jest dziecinnie prosta. Wystarczy włączyć FRITZ!Fon, a na routerze FRITZ!Box przytrzymać przycisk D E C T tak długo, aż zacznie migać dioda info. To wszystko. Z telefonem FRITZ!Fon, routerem FRITZ!Box jako stacją bazową i innymi produktami D E C T firmy A V M, takimi jak Fritz DECT Repeater sto, wszystkie wykonywane rozmowy telefoniczne są bezpieczne i chronione przed podsłuchiwaniem dzięki fabrycznemu szyfrowaniu zgodnemu z obowiązującymi standardami. Posiadacze routerów FRITZ!Box znają już na pewno bezpłatne aktualizacje oprogramowania Fritz O S, które wzbogacają urządzenia o nowe funkcje. Z usługi tej korzystają również telefony serii FRITZ!Fon. Wystarczy nacisnąć przycisk, aby zapewnić sobie większe bezpieczeństwo i wygodę.